Jak sprzedać mieszkanie po swojej cenie bez uciążliwego remontu? Opowiem Wam historię pani Oli, która skorzystała z konsultacji sprzedaży mieszkania ze mną. Moja czwarta rada naprawdę ją zaskoczyła, a czwarty punkt mówi o niezwykle ważnym czynniku w czasie sprzedaży mieszkania, który każdy musi wziąć pod uwagę. Ja nazywam się Darek i prowadzę ten kanał po to, żebyś Ty mógł korzystać z mojej wiedzy i mógł znać się na mieszkaniach. Możesz też skorzystać z konsultacji ze mną. Kliknij w link w opisie tutaj pod filmem na dole, a dostaniesz dokumenty, wiedzę potrzebną do sprzedaży mieszkania, a także trzydzieści minut mojego czasu. Dobra, jedziemy z tematem. Pani Ola chce się przenieść do innego miasta. Ceny mieszkań w nowym mieście są wyższe. Pani Ola oczywiście godzi się na to, żeby przeprowadzić się do mniejszego mieszkania, no ale nie chce z tym kompromisem iść za daleko, dlatego wyznaczyła sobie pewien limit ceny. Nie chce też robić uciążliwego i trudnego remontu, no bo nie ma w tym doświadczenia, boi się, że ekipy remontowe ją oszukają i że cały wysiłek pójdzie na marne, no bo to się nie przełoży na wyższą cenę. Miałem dla pani Oli cztery rady i teraz usłyszycie je także wy. jeden. Zrób homestaging, czyli atrakcyjne przygotowanie wnętrza do sesji zdjęciowej i do pokazywania mieszkania stosunkowo niewielkim kosztem. Tutaj pani Ola mogłaby wystąpić jako ekspert w moim programie, bo okazuje się, że już przed telefonem do mnie pomalowała ściany, pozbyła się starych firanek, zasłon, dywanów, narzut i zastąpiła je nowoczesnymi, modniejszymi odpowiednikami. Stare, jakieś niemodne ozdóbki wyjechały z mieszkania i wjechały nowe prosto z Ikei. Drugim problemem w mieszkaniu jest kuchnia, co prawda schludna i funkcjonalna, ale już no, dosyć starszawa i niemodna. Jak udoskonalić kuchnię bez remontu? Otóż niewiele osób wie, że można kupić w internecie kartonowe atrapy nowoczesnych mebli i nowoczesnych sprzętów. Można je umieścić do zdjęć i do oglądania w tym pomieszczeniu i uzmysłowić w ten sposób kupującym, że nawet kupno starszego mieszkania nie musi oznaczać rezygnacji z nowoczesnego wystroju. Podoba Ci się to, co widzisz? Kliknij łapkę w górę. To drobnostka, a niezwykle pomaga mi rozwijać ten kanał. Miejmy to już z głowy i lećmy do trzeciego punktu. A trzecim kluczem do udanej sprzedaży mieszkania jest sesja zdjęciowa. Zrób zdjęcia jasne, proste, pokazujące, jakie to mieszkanie jest przestronne. Zedytuj je odpowiednio, dodaj przykuwające wzrok ramki, naklejki czy inne elementy. Tutaj nie będę się powtarzał, bo mam na ten temat całą playlistę trzech filmów, które umieszczam w prawym górnym rogu, w opisie filmu i w pierwszym komentarzu. Obejrzyj tę playlistę zaraz, jak skończy się ten film. No i wreszcie nadeszła pora na ten kluczowy czynnik przy sprzedaży mieszkania za taką cenę, jaką się chce, Oczywiście z założeniem, że ta cena jest zbliżona do ceny rynkowej. Zapytałem pani Oli, kiedy zostało to mieszkanie wystawione na sprzedaż. No i okazało się, że całkiem niedawno przed telefonem do mnie. Zapytałem też, czy jest już podpisana umowa przedwstępna na nowe mieszkanie w nowym mieście i czy jest jakiś termin, który nadaje deadline tej transakcji. Okazało się, że żadna umowa nie jest podpisana, no i żaden termin nie ogranicza sprzedaży starego mieszkania. Dużo czasu pozwala mieć nadzieję, że uda się uzyskać cenę zbliżoną do tej swojej założonej, o ile oczywiście jest realna. Prawda o rynku nieruchomości jest taka, że jeżeli nie jesteście gotowi na negocjacje, no to niestety musicie uzbroić się w cierpliwość. Średnio na polskim rynku mieszkania znajdują kupca po siedmiu miesiącach, a pięć procent z nich jest wystawionych na sprzedaż przez czas dłuższy niż dwa lata. No i właśnie tutaj znaleźliśmy rozwiązanie problemu pani Oli, czyli czas. Pani Ola nie była świadoma faktu, że sprzedaż mieszkania może trwać tak długo, także ta informacja bardzo ją uspokoiła. Wiesz, że tylko połowa widzów dociera do końca każdego filmu na YouTubie. Jeżeli tu jesteś, to mam podstawy sądzić, że ten film Ci się podobał. Dlatego zostaw lajka pod tym filmem, subskrybuj mój kanał.